As an automotive journalist, I've driven a lot of cars and found that each car has its own special merits, such as dynamic power or elegant styling.
Jako dziennikarz zajmujący się zawodowo motoryzacją, prowadziłem wiele samochodów i doszedłem do wniosku, że każdy z nich posiada pewne charakterystyczne cechy, które go wyróżniają od innych.
Some offer great cornering and handling performance, while others excel in safety.
Są to dynamika, bezpieczeństwo lub elegancka stylistyka. Ale dzisiejsi klienci pragną samochodu, który posiada wszystkie te cechy.
Today's consumer wants a car with all of these merits. I believe Daewoo has made that kind of car, the Leganza.
Jestem pewien, że firma Daewoo stworzyła taki właśnie model samochodu, Daewoo Leganza.
The Leganza incorporates some of the most advanced technology available today.
Leganza łączy w sobie najnowsze osiągnięcia technologii i techniki motoryzacyjnej.
It was conceived and created as a global car by an international team of specialists with impeccable credentials.
Stworzona została jako samochód klasy światowej przez międzynarodowy zespół specjalistów.
As a global car, the Leganza is designed to meet the diverse needs of customers around the world.
Leganza zaprojektowana jest tak, aby zaspokoić różnorodne potrzeby klientów na całym świecie.
Now, how about joining me as we take a closer look to see what makes the Leganza such a special car?
A teraz zapraszam do bliższego przyjrzenia się temu, co czyni z Leganzy samochód wyjątkowy.
The Leganza's body lines are eye-catching.
Linia nadwozia Daewoo Leganzy przyciąga oko.
Fluid, graceful, and future-oriented.
Jest płynna i pełna gracji.
It's a dynamic look with stately, elegant presence.
Elegancka prezencja i dynamiczny wygląd Leganzy jest charakterystyczny dla samochodów najwyższej klasy.
It's very becoming of cars in this class. The interior, which offers a sweeping panoramic view, roomy dimensions and excellent ergonomics, is designed for comfort and reveals luxurious touches.
Obszerne, komfortowe i ergonomiczne wnętrze sprawia, że zarówno kierowca, jak i pasażerowie czują się w nim wygodnie i luksusowo.
Daring body lines project a highly unique look that's unmistakably Leganza.
Śmiały projekt nadwozia nadaje Leganzie unikalny wygląd.
The overhangs are short, while the interior offers abundant room for front and rear seat occupants.
Wnętrze Leganzy oferuje obszerną przestrzeń dla pasażerów na przednich i tylnych siedzeniach.
Elegant, practical and reliable.
Elegancja, praktyczność i niezawodność to znaki firmowe samochodu Daewoo Leganza.
These are the hallmarks of Leganza. Its performance is equally satisfying.
Również jej osiągi są wysoce satysfakcjonujące.
Soft, supple ride is matched by a powerful, responsive engine.
Nowoczesny zespół napędowy Leganzy umożliwia płynne rozwinięcie wymaganej prędkości.
Leganza will impress you with things you can't see nor hear.
Leganza mile zaskoczy Cię wieloma rozwiązaniami.
The Leganza features extensive soundproofing to eliminate all distracting and fatiguing wind, tire, and engine noise.
Wnętrze odznacza się znakomitą dźwiękoszczelnością, dzięki czemu szum wiatru, opon i odgłosy silnika pozostają niesłyszalne dla podróżujących.
At cruising speed, Leganza lets you enjoy a quiet conversation with the backseat passengers.
Leganza pozwala czerpać przyjemność nawet z cichej rozmowy z pasażerami siedzącymi na tylnych i przednich siedzeniach.
This is what we at Daewoo call power without sound.
To jest to, co w firmie Daewoo nazywamy bezgłośną mocą.
The sophisticated DTEC engine delivers smooth, powerful throttle response almost effortlessly and silently for a satisfying driving experience.
Perfekcyjny silnik typu DOHC reaguje miękko, lecz zdecydowanie i prawie bez wysiłku na każde naciśnięcie pedału, pozwalając na satysfakcjonujące doświadczenia podczas jazdy.
What's undoubtedly most important to you, the driver, is comfort and handling.
Daewoo Leganza zapewnia komfort jazdy w każdych warunkach. Poprzez zastosowanie odpowiedniego zawieszenia wstrząsy spowodowane nierównościami drogi są ograniczone do minimum.
Good handling response begins with short front and rear overhangs, in keeping with leading-edge design trends. Leganza rides on a sophisticated suspension which has been optimally tuned to soak up road shocks, thus reducing driver fatigue during long trips.
Dlatego bez względu na dystans, jaki musisz pokonać, w Leganzie będziesz się cieszyć najwyższym komfortem jazdy.
With Leganza, you can enjoy peak comfort wherever and however far your travels may take you. The Leganza has been thoroughly tested to comply with the world's toughest safety and emission standards.
Aby spełnić najwyższe światowe standardy bezpieczeństwa i poziomu emisji spalin, Leganza została poddana serii różnego rodzaju testów.
It delivers outstanding stopping power thanks to the state-of-the-art anti-lock brake system and features both active and passive safety systems which offer complete state of mind and real-world protection in the event of the unknown.
Zastosowanie nowoczesnego systemu ABS zapobiegającego blokowaniu się hamulców zapewnia poczucie rzeczywistego bezpieczeństwa w każdej ekstremalnej sytuacji.
Safety engineering is the first priority at Daewoo.
Technika bezpieczeństwa jest najwyższym priorytetem firmy Daewoo.
With our uncompromising approach to safety engineering, you can drive Leganza with complete peace of mind.
Z naszym bezkompromisowym podejściem do pojęcia bezpieczeństwa masz gwarancję, że robimy wszystko, aby Twoje podróże były bezpieczne.
Incorporating the world's most advanced safety technologies, Leganza opens up a new dimension in safe, comfortable motoring.
Łącząc najnowsze światowe technologie bezpieczeństwa, Leganza tworzy nowy wymiar w dziedzinie bezpiecznego i wygodnego prowadzenia samochodu.
Discover the difference Leganza makes.
Odkryj różnice, które oferuje Leganza.
On first sight, the Leganza was different from other cars.
Już na pierwszy rzut oka Leganza jako samochód wyjątkowy różni się od innych samochodów.
In a field populated by lookalikes, the Leganza struck me as being unique.
Prezentuje najnowsze osiągnięcia techniki motoryzacyjnej oraz solidny i elegancki wygląd, co w moim przekonaniu ma znaczenie uniwersalne.
It projects a high-tech, solid look that I believe has universal appeal. Let's take a closer look at its styling.
Przyjrzyjmy się dokładniej sylwetce Leganzy.
This is the Daewoo Worthing Technical Center, where some of the world's most famous cars were engineered.
Oto ośrodek Daewoo Worthing Technical Center, gdzie zostało zaprojektowanych wiele znanych na całym świecie samochodów: BMW, Mazda, Volvo i Ford.
BMW, Mazda, Volvo, and Ford are some of the famous names which utilized Worthing's technical services in the 80s and early 90s.
To marki, które korzystały z usług centrum w latach 80. i 90.
The body and chassis engineering of the Leganza completed at this Worthing Technical Center, which is staffed by a highly experienced team of engineers.
Projekt karoserii i podwozia Leganzy zostały wykonane w centrum technicznym, które zatrudnia wysoko wykwalifikowaną kadrę inżynieryjną.
The world's leading car styling houses competed for the opportunity to design the V100, the project name for the Leganza.
Najlepsze na świecie studia konstrukcyjne współzawodniczyły o możliwość projektowania modelu V100, roboczej nazwy samochodu Leganza.
Design Forum, Daewoo's Seoul-based styling center, screened the proposals and played a supervisory and managerial role.
Design Forum, centrum stylistyczne firmy Daewoo, mieszczące się w Seulu, jako nadzorca i menadżer projektu, po zapoznaniu się z oferowanymi propozycjami, zleciło wykonanie projektu firmie Italdesign, jednemu z najbardziej znanych biur projektowych we Włoszech.
Following a thorough review of the proposals, the styling project was awarded to Italdesign, one of Italy's best-known car styling houses. Giorgetto Giugiaro, one of the world's great car stylists, personally supervised the project and helped shape the final look.
Giorgetto Giugiaro, jeden z najbardziej znanych na świecie stylistów nadwozi samochodowych, osobiście uczestniczył w procesie kreowania ostatecznego oblicza Daewoo Leganzy.
Leganza's elegant exterior lines impart a dynamic look, evoking a sense of graceful motion.
Leganza ujmuje harmonijnym kształtem i piękną stylistyką nadwozia.
It's a highly refined look, projecting dignity and agility. The panoramic door line is an important element in creating a cozy feeling within the interior, while at the same time offering a higher margin of protection from side collisions than from other automobiles.
Poczucie komfortu we wnętrzu przy jednoczesnej gwarancji wyższego niż inne samochody marginesu zabezpieczenia przed kolizją to jedne z wielu cech wyróżniających Leganzę.
The large greenhouse and short overhangs are other distinguishing features of the Leganza.
Doskonała widoczność panoramicznych okien w połączeniu ze zwrotnością Leganzy pozwalają na łatwe parkowanie i manewry na ograniczonych przestrzeniach.
The large greenhouse improves all-round visibility, while short overhangs simplify parking and cornering maneuvers.
Every minor detail on the Leganza reveals careful, thoughtful design, from the positioning and design of the steering wheel to the location of the brake pedal.
Każdy najdrobniejszy szczegół budowy Leganzy dowodzi dokładności i precyzji, z jaką została zaprojektowana. Dzięki ergonomicznym kształtom deski rozdzielczej rutynowe czynności wykonywane podczas jazdy nie wymagają jakiegokolwiek wysiłku.
The ergonomics are excellent, meaning the driving position is comfortable and minimal Effort is required to perform routine driving tasks.
Sitting behind the wheel of the Leganza, the driver feels complete control.
Siedząc za kierownicą Leganzy, kierowca ma poczucie pełnej kontroli.
The impressive-looking dashboard has the look of a piece of modern sculpture, yet it's highly functional.
Środkowa część deski rozdzielczej pochylona pod kątem 6 stopni względem siedzenia kierowcy jest w pełni czytelna, a najważniejsze przełączniki znajdują się w najbliższym zasięgu ręki.
The center face deck, slanted toward the driver's seat at a 6-degree angle, is very convenient to use, thanks to one-touch buttons.
Staranne opracowanie kształtu deski rozdzielczej wyeliminowało przypadkową obsługę. Układ wszystkich kontrolek i wskaźników tworzy logiczną całość.
Careful design work has eliminated guesswork. Every control is simplified for intuitive operation. One of the most important aspects of the interior is an abundant leg and headroom.
Jedną z najważniejszych cech wnętrza samochodu jest powiększona przestrzeń na nogi i głowę. Leganza uwzględnia fakt, iż kierowcy mają różną budowę ciała.
Leganza takes into account the fact that drivers come in all shapes and sizes. That's why Daewoo provided extra leg and headroom to ensure Leganza is thoroughly comfortable for all, regardless of size.
Dlatego auto zapewnia dodatkową przestrzeń na nogi i głowę, aby mieć pewność, że Leganza będzie wygodna dla wszystkich kierowców, zarówno wysokich, jak i niskich.
The advanced audio system includes a digital signal processor to simulate a whole range of acoustical environments, from a concert hall to a jazz club.
Nowoczesny system audio posiada cyfrowy procesor dźwięku, aby odtwarzać wszystkie możliwe środowiska akustyczne, od sali koncertowej do klubu jazzowego.
You can also shape the sound to compensate for changes in cabin acoustics, which happens when you take on extra passengers.
Możesz również zmieniać parametry dźwięku, aby kompensować zmiany w akustyce kabiny, kiedy przewozisz dodatkowych pasażerów.
The full automatic air conditioner and air filtration system ensures safe, comfortable, and healthy driving, even in seriously polluted cities.
Klimatyzacja i system filtrowania powietrza sprawiają, że nawet podczas jazdy w bardzo zanieczyszczonych miastach powietrze wewnątrz auta jest świeże i czyste.
Just about every automaker is talking about advanced technologies.
Prowadzenie Leganzy spełnia najwyższe oczekiwania swoich użytkowników.
But the Leganza does more than just make promises and raise expectations. It actually delivers. Satisfaction begins with the DTEC engine, a solid, dependable power plant which incorporates a state-of-the-art engine management system.
Przedstawiamy Państwu nowoczesny silnik Leganzy.
The Leganza's DTEC engine was developed at Daewoo's German Technical Center in Munich by a team of former BMW, Porsche and Mercedes-Benz engineers.
Silnik DOHC został zaprojektowany w niemieckim Centrum Technicznym w Monachium przez wyspecjalizowany zespół inżynierów pracujących m.in. dla takich firm jak BMW, Porsche i Mercedes-Benz.
This power plant offers high performance and outstanding combustion efficiency.
Silnik ten charakteryzuje się wysokimi osiągami i bezkonkurencyjną sprawnością spalania.
Its well-balanced design make it a perfectly nimble performer in stop-and-go traffic conditions, while it can cruise effortlessly in top gear.
Jego nowoczesna konstrukcja sprawia, że nawet podczas jazdy w korkach można prowadzić Leganzę bez wysiłku na wyższym biegu. Efektywne wykorzystanie paliwa przez silnik DOHC oraz czyste spalanie powodują, że eksploatacja Leganzy ma minimalny wpływ na Twój portfel i środowisko.
The DTEC is highly fuel-efficient and clean burning can reduce emissions, so Leganza has minimal impact on your pocketbook and on the environment. Looking inside the engine compartment, the packaging is clean, compact, and simple for easy maintenance and repair.
Zaglądając w głąb komory silnika, widzimy elementy rozmieszczone logicznie, w sposób zwarty, ułatwiający obsługę oraz naprawy.
The transmission is an important link in determining driving performance. In the case of the Leganza, the automatic gearbox was supplied by ZF of Germany, a renowned name found in such prestigious cars as BMW and Volvo.
Automatyczna skrzynia biegów, w jaką jest wyposażona Leganza, została zaprojektowana przez niemiecką firmę ZF, renomowanego producenta części samochodowych, który zaopatruje takie marki jak BMW i Volvo.
The gearbox delivers quiet, silk-smooth gear shifts with minimal power loss.
Automatyczna przekładnia zapewnia cichą, łagodną zmianę biegów przy minimalnej utracie mocy.
A test drive demonstrates Leganza's road-hugging characteristics.
Jazda testowa demonstruje doskonałą przyczepność Leganzy do nawierzchni drogi.
The ride is supple and the handling impressively agile without sacrificing comfort.
Jazda jest płynna, a prowadzenie zadziwiająco łatwe i komfortowe. Zobaczmy, jak firma Daewoo to osiągnęła.
Let's find out how Daewoo engineers managed this.
The Leganza's ride and were tuned by Lotus of the UK, which is acknowledged as one of the world leaders in suspension tuning.
Charakterystyka jazdy Leganzy została wypracowana przez firmę Lotus z Wielkiej Brytanii, znanej jako jeden ze światowych liderów w dziedzinie konstrukcji zawieszeń. Niezależnie od warunków na drodze, Leganza zawsze utrzymuje optymalną charakterystykę jazdy.
Regardless of road conditions, the Leganza never fails to deliver an optimal ride.
Wybitne właściwości jazdy zostały osiągnięte dzięki podwójnym wahaczom, które łączą amortyzatory z nadwoziem.
Superior ride and handling characteristics were achieved with two-way strut mounts, which connect the shock absorbers to the body. They evenly distribute and deflect road shock for a smooth, stable, controlled ride at all times.
Dzięki temu wstrząsy wynikające z nierówności drogi ograniczone są do minimum.
The Leganza is also equipped with extra rigid cross members and rubber bushings counteract body roll and vibration, particularly during cornering and in crosswinds, typically created by passing large-sized trucks and buses.
Poprzez zastosowanie systemu redukcji wstrząsów nadwozia wywoływanych przez nierówności nawierzchni, jazda Leganzą jest płynna i stabilna.
The traction control system is another key factor enhancing safety and comfort.
TCS, system kontroli przyczepności, jest kolejnym kluczowym czynnikiem zwiększającym bezpieczeństwo i komfort.
TCS automatically monitors the wheels for wheel spin.
System TCS połączony z ABS automatycznie monitoruje ruch kół, eliminując ich blokadę, szczególnie niebezpieczną na oblodzonych drogach lub podczas jazdy po ostrych zakrętach.
On detecting wheel spin, TCS works in conjunction with ABS to eliminate wheel spin on icy roads or during sharp cornering.
Leganza została tak zaprojektowana, aby zminimalizować przechyły nadwozia podczas zmiany pasów i jazdy po zakrętach.
Leganza is tuned for minimal body roll during lane changes and cornering. All suspension components are tuned to work in harmony to prevent body roll, squatting and nosediving for safe and comfortable driving at any speed.
Wszystkie elementy zawieszenia działają harmonijnie i chronią nadwozie przed drganiami, osiadaniem i pochylaniem się do przodu podczas gwałtownego hamowania. Dzięki temu prowadzenie Leganzy jest bezpieczne i wygodne przy każdej prędkości.
As you have seen so far, the Leganza is definitely in the major leagues as far as dynamic performance and driving comfort are concerned.
Jak mieliście się już Państwo okazję przekonać, Leganza pod względem dynamiki i komfortu jazdy plasuje się w światowej czołówce.
However, if a car's safety features are not up to par, it really can't stand up to a comparison with the world's best. Leganza offers world-class safety performance and then some.
Zobaczmy, dlaczego Leganza jest o krok do przodu przed innymi samochodami w zakresie bezpieczeństwa.
Let's see why Leganza is one step ahead of the competition in the safety department.
Już od samego początku projektowania Leganza była poddawana każdemu dostępnemu testowi bezpieczeństwa, wliczając komputerowo symulowane zderzenia i 324 testy kolizyjne.
From the earliest development stage, the Leganza was subjected to every conceivable safety test, including 324 collision tests and computer-simulated crash testing.
W rezultacie firma Daewoo może z całym przekonaniem twierdzić, że Leganza jest jednym z najbezpieczniejszych samochodów na świecie.
As a result, Daewoo can confidently state that the Leganza is among one of the safest cars in the world. It has successfully passed the strictest North American and European safety standards.
Doskonale spełniła najostrzejsze wymagania dotyczące bezpieczeństwa w Ameryce Północnej i Europie.
Leganza's basic body frame is as rigid as the top names in its class.
Podstawowa konstrukcja nadwozia Leganzy jest pod względem sztywności jedną z najlepszych w swojej klasie.
Equally revealing is the fact that the roof panel is 4 times stronger than the recommended North American rollover crash test standard.
Wartym zauważenia jest fakt, iż płyta dachu jest 4 razy mocniejsza niż zalecają standardy testów kolizyjnych w Ameryce Północnej.
The highly advanced anti-lock brake system features a Delphi brake modulator and ECU for superb stopping power.
Układ hamulcowy ABS wyposażony jest w modulator Delphi i sterownik elektroniczny ECU.
State-of-the-art projection headlamp and fog lamps provide excellent visibility during night driving, while the airbags, optimally sized and located, and seat belt pretensioner offers unparalleled protection for front seat occupants.
Nowoczesne światła główne i lampy przeciwmgielne zapewniają doskonałą widoczność w trakcie jazdy w nocy, podczas gdy poduszki powietrzne oraz pasy bezpieczeństwa z napinaczami zapewniają dodatkową ochronę pasażerom na przednich i tylnych siedzeniach.
In developing a new car, NVH engineering is the final and most complex engineering task.
Podczas projektowania samochodu rozwiązanie problemów określanych w skrócie NVH jest ostatnim i najbardziej złożonym zadaniem.
NVH stands for noise, vibration, and harshness.
NVH oznacza hałas, wibracje i szorstkość, a Leganza rzeczywiście przoduje w normach NVH.
The Leganza truly excels in the NVH department.
Odgłos silnika jest głównym źródłem hałasu w samochodzie.
Engine noise is a major source of car noise to which engine belts contribute a major share.
Projektanci Leganzy znaleźli idealne rozwiązanie tego problemu poprzez zastosowanie systemu napędowego z jednym paskiem klinowym.
Leganza engineers found an elegant solution by specifying a single belt system. Not only has this resulted in a dramatically quieter running engine, but it has also simplified maintenance.
Zaowocowało to nie tylko cichszą pracą silnika, ale również znacznie uprościło jego konserwację.
Cabin occupants are shielded from engine compartment noises by a 7-layer dash panel.
Pasażerowie siedzący w kabinie są izolowani od odgłosów silnika poprzez siedmiowarstwowy panel deski rozdzielczej.
Leganza's aerodynamic styling and triple-stage door sills minimize wind turbulence and wind noise.
Także opływowa sylwetka Leganzy oraz trzystopniowe uszczelki drzwi minimalizują turbulencje i szum wiatru.
NVH is not a subjective test, but is readily quantifiable. NVH testing of the Leganza against leading competitors in its class for benchmark performance revealed Leganza runs as quietly and as smoothly as the competition throughout the RPM range.
Testy NVH określające poziom hałasu wykazują, że wyniki Leganzy w całym zakresie obrotów silnika są lepsze niż konkurencji.
The Leganza has been subjected to more than 200 different kinds of driving tests over a 2-year test period.
W trakcie 2 lat prób Leganza została poddana ponad 200 różnym testom na prowadzenie.
Daewoo sent the Leganza for independent testing at the world-famous Mara Proving Grounds in the UK.
Firma Daewoo wysłała Leganzę na niezależne testy do znanego na świecie centrum Mira w Wielkiej Brytanii. Testy podczas mroźnej pogody zostały przeprowadzone w subarktycznym klimacie na Alasce, podczas gdy na testy w upalnym klimacie wybrano Dolinę Śmierci w Kalifornii.
Cold weather testing was conducted in the Alaskan subarctic while hot weather testing was done in Death Valley, California. A thorough test program in every imaginable climatic extreme ensures the Leganza meets the highest performance and reliability standards.
Wiarygodny program testów w różnych ekstremalnych warunkach klimatycznych gwarantuje, że Leganza sprosta nawet najbardziej nieoczekiwanym warunkom pogodowym.
This global testing program qualified the Leganza as a global car in the truest sense of the word.
Ten globalny system testów kwalifikuje Leganzę jako samochód światowy w pełnym tego słowa znaczeniu.
Wherever you may choose to drive, you can be sure Leganza will be ready and reliable.
Gdziekolwiek chcesz pojechać, możesz być pewien, że Leganza jest gotowa sprostać nawet najtrudniejszym zadaniom.
Well, now that you've had a closer look at Leganza, it really does have a lot going for it.
Czy poznaliście już bliżej Leganzę? Kreatywne myślenie, unikalna, śmiała stylistyka, doskonała dynamika i zaawansowane bezpieczeństwo.
Creative thinking, unique and daring styling, excellent dynamic performance, and advanced safety features.
Przyjęło się, że jeśli samochód posiada tylko jedną z wymienionych cech, jest uważany za dobry samochód.
It gives you just about everything you would want in a car.
Ale Leganza zmienia definicję tego, czym jest dobry samochód.
Now, it used to be that if a car had one redeeming feature, it qualified in most people's books as a good car.
Daje ci wszystko, czego oczekujesz od dobrego samochodu.
But Leganza really redefines what a good car is all about. Discover Leganza.
Odkryj Leganzę.
It's driving at a whole new level.
Prowadzenie na całkowicie nowym poziomie.